Ale nie należy zapominać, że i tak, i tak w ostateczności dziecko jest tym, kim jest z uwagi na decyzję swojego osobowego ja. Witaj, witam Cię w kolejnym odcinku poświęconym książce Chaves do Inconsciente. Dzisiaj chciałam Ci zaprezentować spojrzenie Renate Jost de Moraes na moment narodzin człowieka. I zobaczcie, w takim psychologicznym rozumieniu życia człowieka i w takim rozumieniu, które się opiera tylko i wyłącznie na naszej strukturze psychofizycznej, jak się pomyśli o momencie narodzin, no to generalnie jest to nieprzyjemne, jest ciasno, jest zmiana środowiska i większość podejść terapeutycznych widzi moment narodzin jako jeden z najgorszych stresów, że to jest doświadczenie śmierci, że kończy się ta przestrzeń, w której się było do tej pory, że jest w ogóle to bardzo agresywne, że jest światło, że jest zimno. I jakoś tak opinia publiczna, ludzkość ogólnie przyjęła ten taki psychologiczny, żeby nie powiedzieć psychologizujący punkt widzenia. Renate Jost de Moraes przypomina nam, że człowiek nie jest tylko swoją psychiką, nie jest sprowadzony tylko i wyłącznie do poziomu ciała i swoich reakcji emocjonalnych, ale że ma też ten wymiar duchowy, czyli ten wymiar ludzki. I się okazuje, że ten moment narodzin tak naprawdę jest przeżywany egzystencjalnie i w terapiach najczęściej pojawia się nie jako moment największej traumy, stresu i koszmaru, bo nie tak to zostało pomyślane, tylko właśnie jako moment, który jest takim wyrzutem pozytywnej energii i bardzo często bywa tak, że te przeżycia, które pacjent ma i które mu się jakoś łączą z tym momentem narodzin, to są momenty ogromnej ulgi, ogromnego przyjęcia, ogromnej radości, ogromnego wzruszenia. Jeżeli w terapii pojawi się jakiś moment, który problematyzuje ten moment porodu, to to nie jest naturalne. To znaczy, że wcześniej miało miejsce coś, co jest tego przyczyną i co spowodowało, że dziecko nie chciało narodzić się tak, jak mogłoby się narodzić zgodnie z fizjologią, a więc zgodnie z naturalną koleją rzeczy, również jeśli chodzi o koleje życia człowieka. I Renate Jost de Moraes mówi o tym, że narodziny to nie jest tylko proces fizjologiczny, ale jest procesem aktywnie moderowanym, czyli rozgrywanym przez dziecko, które się rodzi. A to rodzące się dziecko może przyspieszyć, opóźnić, ułatwić lub utrudnić poród. I tutaj Renacie przywołuje przykład. Pacjent, który na poziomie nieświadomym widzi moment własnych narodzin, opisuje moment własnych narodzin. Moment narodzin Najczęściej jednak nie pojawia się w procesie terapeutycznym jako moment najbardziej dramatyczny w ciąży, tak jakby to można było sobie wyobrażać. Wręcz przeciwnie. Bardzo często w wielu przypadkach moment narodzin jest dokładnie porą ogromnej, ogromnej oazy, <laughs> która nasyca pragnienie miłości dziecka. Na ogół problemy związane z poczuciem odrzucenia dziecka, które mogły mieć miejsce w trakcie ciąży i które dziecko mogło odczuwać, najczęściej się rozmywają albo rozpływają w momencie narodzin. Dziecko, które wcześniej nie było chciane, staje się przyjęte. Rodzice, którzy dyskutowali, kłócili, nie rozumieli się, łączą się po to, żeby wyczekiwać narodzin i żeby przygotować przestrzeń przyjęcia dla tego dziecka. Dlatego też moment narodzin może być jednym z najbardziej pozytywnych rejestrów, które się reaktywuje w procesie pozytywizacji. W tym momencie, kiedy dziecko dostrzega radość, jaką wywołała wiadomość o jego narodzinach, czułość ojca wobec mamy, gości, komentarze na swój temat, wszystkie te aspekty mogą zostać wzmocnione na poziomie nieświadomym. Chwile związane z narodzinami, które to narodziny są ukoronowaniem dziewięciu miesięcy ciąży, są bardzo ważne dla bezpieczeństwa psychicznego dziecka i dla sposobu, w jaki ono będzie się mierzyło ze swoją przyszłością. Będą one odzwierciedleniem tego, co dziecko przeżyło w trakcie ciąży, a w szczególności tego, jak widziało kontekst swojego poczęcia. Ale nie należy zapominać, że i tak, i tak w ostateczności dziecko jest tym, kim jest z uwagi na decyzję swojego osobowego ja, czyli tego, kim jest. Co Renate Jost de Moraes chciała przez to powiedzieć? Chciała powiedzieć, że to, w jaki sposób człowiek przeżywa swój poród, i trudno nam sobie to wyobrazić, że człowiek jakoś może przeżywać swój poród, bo nam się wydaje, że dziecko, noworodek, że jeszcze nie myśli, że jeszcze nie rozumie, że jeszcze nie wie. Chociaż myślę, że jest wiele kobiet, które zostały mamami i które czu-, czuły to bardzo, bardzo wyraźnie, że ten moment porodu to jednak był pierwszy moment ujawnienia się wolności dziecka, dlatego że mama niespecjalnie miała wpływ na to, czy to dziecko się urodzi szybciej, czy to dziecko urodzi się później. Oczywiście mówimy o porodzie fizjologicznym. Często bywa tak, że to dziecko postanawia urodzić się wcześniej albo postanawia urodzić się później z jakiegoś powodu.
Ważne jest to, żeby nie robić takiego przełożenia jeden na jeden. Jeżeli na przykład jakieś dziecko rodzi się w trzydziestym siódmym tygodniu, to o, na pewno było mu źle w trakcie ciąży i chce się szybciej urodzić. Nie. Chodzi o to, kiedy te wątki związane z narodzinami pojawiają się w procesie terapeutycznym. Dlatego, że w procesie terapeutycznym pojawiają się tylko te sceny i w takim układzie, które są dla nas jakąś informacją, gdzie nastąpiło jakieś zniekształcenie. To nie znaczy, że każdy człowiek, który się urodził w trzydziestym siódmym tygodniu, jest jakoś przyspieszony, albo każdy człowiek, który się urodził, nie wiem, w czterdziestym drugim w jakimś sensie będzie opóźniony. Nie. Chodzi o to, co się pojawia w kontekście terapeutycznym, ale to, co się pojawia w kontekście terapeutycznym, jest pewną ilustracją tego, z jaką postawą człowiek idzie przez życie i w jaki sposób z tym życiem się mierzy. Czyli jest to też okazja do tego, żeby człowiek mógł zrozumieć lepiej samego siebie, oczywiście przy pomocy wykwalifikowanego terapeuty, który zadaje trafne i adekwatne pytania do tego, żeby pacjent mógł zrozumieć samego siebie, żeby samemu sobie mógł opowiedzieć samego siebie. Natomiast to, co jest dla nas najważniejsze, to to, że ten moment narodzin wcale nie jest momentem traumatycznym, jeżeli wszystko idzie dobrze. Jeśli jest traumatycznym momentem, to dlatego, że ten problem zaczął się wcześniej, a jeżeli nie było wcześniej żadnego problemu, to to jest momentem, który dodaje gazu w skrzydła, ponieważ to jest pierwszy moment, kiedy faktycznie ta wolność człowieka się manifestuje na zewnątrz i to jest pierwszy moment, gdzie pojawia się otwarcie na świat, gotowość na podbijanie tego świata, a jednocześnie to jest pierwszy moment, gdzie wreszcie fizycznie człowiek zostaje zbombardowany tą miłością, która jest niekwestionowalna, no bo każda mama, która rodzi własne dziecko, jest jeden, zero przecinek jeden procent, który może być inaczej, bo to muszą być już przypadki naprawdę głębokiego zaburzenia, ale zdrowa mama, wystarczająco zdrowa mama, w momencie, w którym widzi dziecko, które się właśnie urodziło, ma odruch miłości. W związku z czym to ją nic nie kosztuje, żeby temu dziecku okazać miłość, która już to dziecko buduje, już to dziecko karmi, już to dziecko napawa poczuciem pokoju, bezpieczeństwa i już je przygotowuje do dalszego rozwoju, tym razem po tej stronie brzucha. A co tam się dzieje ciekawego jeszcze przed narodzeniem, to dopiero w następnych odcinkach. Do zobaczenia.